Dzień dobry, temat lekcji stężenie molowe. Dzisiaj będziemy rozwiązywać zadania. Zadań zrobimy sporo różnych typów, żeby nic nas nie zaskoczyło na kartkówce czy sprawdzianie. Do tego potrzebne będą nam dwa podstawowe wzory na stężenie molowe. Pierwszy definicyjny, gdzie jest to stosunek liczba moli do objętości roztworu. Jeśli liczbę moli N zastąpimy masą substancji rozpuszczonych przez masę molową, bo taka jest definicja mola, to wtedy wychodzi nam ten wzór drugi. I będziemy korzystać z takiego wzoru, który akurat do zadania nam się przyda. Wracamy do zadania pierwszego, którego treść mamy tutaj. Oblicz, ile moli NaCl znajduje się w 3 decymetrach sześciennych roztworu o stężeniu 0,3 mola na decymetr sześcienny. Czyli mamy stężenie molowe podane 0,3 mola na decymetr sześcienny. Mamy podaną objętość roztworu VR 3 decymetry sześcienne. I każą nam obliczyć oblicz ile moli, czyli N, liczbę moli. Czyli jak widać potrzebny nam jest tutaj wzór numer 1. Odkreślimy sobie dane, żeby nam się wizualnie nie przeszkadzały. I mamy stężenie molowe, to jest liczba moli przez objętość roztworu, czyli niewiadomą naszą jest liczba moli. O, to jest nasza niewiadome. Musimy więc wzór przekształcić. Przekształcenie wzoru jest to mnożenie lub dzielenie obustronne. Żeby pozbyć się VR z mianownika, muszę pomnożyć obustronnie przez VR, żeby VR nam się skróciło. Zawsze swoim uczniom mówią, że obustronnie. Jak nie będziecie robić obustronnie, to nic z tego nie wyjdzie. I co nam to daje, że robimy obustronnie? Już pokazuję. Mamy w związku z tym, że C-mol razy VR równa się N przez VR razy VR, prawda? Bo zrobiłem mnożenie obustronne.
I dzięki temu VR nam się skróciło. Po to to robiliśmy. I dlatego mogę teraz napisać, że stężenie molowe to się równa, przepraszam, stężenie molowe razy VR równa się N, czyli liczba moli. Zamieniamy lewą na prawą, bo lewa równa się prawej, więc prawa równa się lewej, N równa się C mol razy VR i właściwie mamy już gotowe, żeby podstawić do naszego wzoru. Stężenie molowe to jest 0,3 mola na decymetr sześcienny razy VR, czyli 3 decymetry sześcienne. Proszę zobaczyć, pięknie nam się decymetry sześcienne skracają, mianownik z licznikiem. O, i zostaje nam 0,3 razy 3 równa się 0,9, czyli N równa się 0,9 mola. Czyli odpowiedź będzie brzmiała: w 3 decymetrach sześciennych roztworu o stężeniu 0,3 mola na decymetr sześcienny znajduje się 0,9 mola NaCl. Tyle pierwsze zadanie. I mamy zadanie drugie. Jakie jest stężenie w molach na decymetr sześcienny, jeśli w 5 decymetrach sześciennych znajduje się 196 gramów kwasu siarkowego 6H2SO4. Mamy z boku dwa wzory z poprzedniego zadania do korzystania. Zapiszmy dane. Jakie jest stężenie? Czyli pytają nas się o stężenie molowe. Jeśli w 5 decymetrach sześciennych, czyli objętość roztworu wynosi 5 decymetrów sześciennych i znajduje się masa 196 gramów, czyli masa substancji rozpuszczonej wynosi 196 gramów tego H2SO4. Czyli od razu widać, że tym razem użyjemy wzoru numer 2. Przepiszmy go sobie zawsze dla porządku. C mol równa się masa substancji przez masę molową razy VR. I od razu pisząc zauważamy, że przecież my nie mamy masy molowej, czyli musimy obliczyć masę molową H2SO4.
A masa molowa H2SO4 obliczamy z układu okresowego. Otwieramy układy okresowe, patrzymy, gdzie jest masa i tak wodór ma masę 1U, a gdyby masę molową to 1 gram na mol. 2 razy 1 gram na mol, bo mamy dwa wodory. Plus siarka, jedna siarka, czyli 1 razy 32 gramy na mol i plus 4 tleny, czyli 4 razy 16 gramów na mol. Bierzemy kalkulatory w ręku i mamy, że masa molowa H2SO4 wynosi 98 gramów na mol. I teraz możemy wreszcie wstawić do naszego wzoru i mamy, że stężenie molowe równa się kreska ułamkowa w liczniku masa substancji, czyli 196 gramów przez masę molową przez 98 gramów na mol i razy objętość, czyli 5 decymetrów sześciennych. Stąd stężenie molowe wynosi 196 przez 98 to jest dokładnie 2, czyli mamy 2 przez 5. A jaka jest jednostka? Gramy się, proszę zobaczyć, skróciły. Mol jest w mianowniku mianownika, czyli wędruje do licznika i w związku z tym mamy 2 przez 5 mol na decymetr sześcienny. 2 podzielić na 5 i wychodzi 0,4. Stężenie molowe wynosi 0,4 mola na decymetr sześcienny. Czyli w jednym decymetrze sześciennym, w jednym litrze jest 0,4 mola kwasu siarkowego 6. I mamy zadanie numer 3. Oblicz, ile gramów AgNO3 należy rozpuścić w wodzie w celu otrzymania 200 cm3 roztworu o stężeniu 0,002 mola na decymetr sześcienny. Czyli oblicz ile gramów, czyli tym razem masa substancji jest niewiadomą, jest do obliczenia. Rozpuścić w wodzie w celu otrzymania VR równa się 200 cm3.
o stężeniu 0,002 mola na decymetr sześcienny. Od razu widać, skoro pojawiła się masa substancji, że trzeba skorzystać ze wzoru numer 2, a jak widać we wzorze numer 2 jeszcze jest masa molowa. W związku z tym masa molowa AgNO3 będzie wynosić, srebro jest w 11 grupie, ma masę molową 100, w przybliżeniu oczywiście 108 gramów na mol, plus azot, czyli 14 gramów na mol, plus 3 tleny, 3 razy 16 gramów na mol, stąd masa molowa wynosi po użyciu kalkulatora 170 gramów na mol. I teraz, żeby podstawić do naszego wzoru, jeszcze musimy jedną rzecz ważną zrobić. Proszę zobaczyć, tutaj mamy dane w centymetrach sześciennych, a nie w decymetrach sześciennych. Należy pamiętać, wiedzieć, że jeden decymetr sześcienny, 1 litr, to jest 1000 centymetrów sześciennych, czyli 1000 mililitrów. W związku z tym, skoro my mamy 200 centymetrów sześciennych, czyli 1/5 tego tysiąca, no to jest to 1/5 decymetra sześciennego, czyli 0,2 decymetra sześciennego. Czyli tu w danych jeszcze musimy zamienić centymetry na decymetry sześcienne. No i to można by powiedzieć już prawie wszystko, oprócz oczywiście jeszcze przekształcenia wzoru, bo proszę zobaczyć, że nasz wzór, stężenie molowe, jest w tej postaci: masa substancji przez masę molową razy objętość roztworu, czyli musimy przekształcić wzór i pozbyć się mianownika. Żeby pozbyć się mianownika, musimy go skrócić, czyli pomnożymy obustronnie przez masę molową i objętość roztworu obustronnie. I wtedy nam się licznik z mianownik skrócą i zostaje, że masa substancji, ja już zamieniam lewą na prawą, żeby było szybciej, to jest stężenie molowe razy masa molowa razy objętość roztworu. I teraz możemy wreszcie podstawić do naszego wzoru i obliczyć, że masa substancji to jest stężenie molowe, czyli 0,002 Mola na decymetr sześcienny raz masa molowa, czyli 170 gramów na mol i razy objętość roztworu, czyli 0,2 decymetra sześciennego. Kalkulatory w ruch i mamy, że 0,002 razy 170 razy 0,2 równa się 0,068. Masa substancji w związku z tym wynosi 0,068. Ale czego? No, w sumie powinno być gramów, no ale sprawdźmy. Decymetry sześcienne skróciły się z decymetrami sześciennymi, mol skrócił się z molem i rzeczywiście zostały nam gramy. Czyli należy użyć 0,68 grama AgNO3, aby otrzymać 200 cm3 roztworu o stężeniu 0,002 mola na decymetr sześcienny. I to by było na tyle. I tak jak już przećwiczyliśmy sobie poprzednie zadania, to teraz proponuję, spróbujcie samodzielnie rozwiązać zadanie czwarte. Ono jest bardzo podobne do zadania trzeciego, ponieważ pytają się, ile gramów substancji pozostanie po odparowaniu do sucha. Czyli pytają się również o masę substancji rozpuszczonej. Tak? Mamy podaną objętość roztworów. Proszę zamienić, pamiętaj, żeby zamienić na decymetr sześcienny i mamy podane stężenie molowe. Również proszę pamiętać o obliczeniu masy molowej tego KCl. Przekształcić wzór, proszę spróbować. Tak. Teraz proszę włączyć pauzę, spróbować samodzielnie zrobić zadanko i za chwilę pojawi się rozwiązanie. I bardzo proszę o to rozwiązanie. Proszę zwrócić uwagę, że przeliczyliśmy centymetry sześcienne na decymetry sześcienne, obliczyliśmy masę molową, przekształciliśmy wzór, no i podstawiliśmy. Decymetry skróciły się z decymetrami, mole z molami i wyszło 44,4 grama. Tyle to pozostanie po odparowaniu do sucha KCl z 300 cm3 roztworu o stężeniu 2 mole na decymetr sześcienny. Następna lekcja będzie przeliczanie stężeń, czyli ze stężenia molowego na procentowe i odwrotnie.